To Rutkowski Patrol.
Uwaga, uwaga, Rutkowski zasiada.
Rutkowski Patrol. Sprawdź to. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa.
Rutkowski Patrol, stać dokumenciki. Wiesz, o co chodzi, podwiń spodnie i pokaż buciki. Szukam wora, gdzie zielona morderczyni, pokaż. Tropię ją od lata i tak mnie pokona. Hola, hola, gleba, poka, co tam, co tam. Znam się na telefonach, ta Nokia jest kradziona. Ola Boga, co tu mamy? Czapkę z szyldem marihuany. O rany, rany, będziesz ukarany. Ten emblemat jest niepożądany. Many, many, stary, ja to kurwa mać zarabiam. Imię ojca, matki, namiar, inna opcja płaci, spadam. Ja stary mecze obstawiam, a o siedemnastej gra Legia Warszawa. Dobra sprawa załatwiona, pięć dyszek jest twoja. Odznaka, dorzucę gnata za kontakty w dragach. Dodam pałki, czapki, sznurowadła. Tylko płać mi, płać mi, many, many, płać man, nie? Ej, dostajesz mandat, to stary prawda. Gdzie ty kurwa stoisz? Przecież tutaj rośnie trawa. Ej, tu się nie stoi, siedem dyszek plus pięć za zły dotyk. To razem dwadzieścia, bo reszta jest dla ziomli, więc odbij, bo wsadzę cię za to, że jarasz jointy. Śmiesz wątpić, ja stary mam dowody. Jestem Rutkowski. Chowaj się, chowaj się, Byle gdzie, byle gdzie, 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 Chowaj się, chowaj się, byle gdzie, byle gdzie.
Rutkowski Patrol. Pozostać nie warto. Rutkowski Patrol. Pozostać nie warto. Rutkowski Patrol. Pozostać nie warto. Rutkowski Patrol. Pozostać nie warto.
Chowaj się, chowaj się, Byle gdzie, byle gdzie, Chowaj się, chowaj się, Byle gdzie, byle gdzie, Chowaj się, chowaj się, Byle gdzie, byle gdzie,
Rutkowski Patrol. Pozostać nie warto. Rutkowski Patrol. Pozostać nie warto. Rutkowski Patrol. Pozostać nie warto.